No. I jedziemy z nową obudową. Co to jest? Coś takiego. Cyk, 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 cyk. Trzeba będzie to wysypać. Postawię to na statyw. Cyk. Pyk, pyk. Pyk. Wyłazimy po kolei. Cyk, cyk. Ups, do góry nogami. Stawiamy na statyw. Dobra. Dobra, najważniejsze było to, czy jest szkiełko całe. I szkiełko jest całe. Bo jakby nie było całe, to nie byłoby dobrze. Dobra. Dwa razy USB, no USB 3.0, czy tam 3.1. No i tak to właśnie jest. Tutaj ma być świecące to szkiełeczko, czyli plastik. Trzy wentylatorki. Tu ładujemy płytę. Tędy wejdą kable. I tak to będzie wyglądało. Ile kosztowało? W promocji 149 zł, wysyłka za darmo. No ale drogo. Taka to robota. Wykręca się, zdejmuje się, ładuje się, zakręca się i bye bye. Nara. No, czas chyba robotę zacząć. Te wszystkie bebechy będę musiał wrzucić do obudowy w końcu, bo inaczej to tak być nie może podobno. Obudowa to jest tutaj. I będzie co robić zaraz. Ten przedni panel ma być świecący, trzy wentylatorki, że to chyba tędy ma zaciągać, a tamtędy wypuszczać. Zobaczymy. No dobra, robotę czas zacząć. To tu. No i dobra. Szkiełko zdjęto. Śrubki jakieś z dystansami.
Mamy dwa dystanse. Nie wiadomo co kaman. Tu jakieś coś. Co to? USB. Aha, USB 3.0. 3.4, 3.0 te. Tutaj mamy dwa razy USB 2.0 kable. Tutaj mamy światełka. Tutaj mamy power, reset i inne temu podobne normalnie kabelki. Tutaj będzie dysk. W sumie to nie będzie tutaj dysku, bo ja mam dyski M2 na płycie głównej. I tutaj trzy wentylatorki ARGB. No i co? Tam zasilacz wjedzie później. A teraz zamontować płytę czas. Dobra. Płyta siedzi <clears throat> w środku. Tak patrzę, czy mi się tutaj to szkło zmieści. Ale raczej się zmieści. Kurde. <clears throat> Raczej się zmieści. No i tak. I SATA, nie? SATA, no to tutaj wciepniemy. I po kolei kabelki jedymy. To zaraz może sobie ja najpierw ją tu przykręcę do tej obudowy. Znalazłem ja sześć jednakowych śrub, które tutaj będę chciał o tutaj przykręcić. Tą oto piękną, cudną obudowę. Tylko czekaj, bo musi mi tu chyba gwint popaść. Jakiś. Dobra. Dobra, obudowa przykręcona tutaj w 6 miejscach, także ten tego, nie? Teraz wtykniemy te kable. SATA. SATA, SATA. Kurde, żebym ja to dobrze powtykał. O, się wtyknął. Już mamy do panelu przedniego SATA podłączony. A teraz SATA, SATA, SATA 2.0. Gdzie jest 2.0? Ta duża taśma. Oto kolorowe to tylko teraz nie, bo ja miałem na tym podpięte do tej pory. Zaraz sobie tutaj podmiankę strzelę tych kabli na te, które tu powinny być. Także tego. O, SATA 2.0 razy dwie sztuki. O, matko, tutaj są dwie sztuki, którym to pin jest goły. Tutaj z tej strony. Dobra, się rozłączam, podepnę, będziemy nagrywać dalej. No i dobra, postęp prac. USB 3.0, USB 2.0 na panel przedni i audio na panel przedni. <clears throat> Tak.
Tylko nie wiem, jak to, kurde, te kable co tu porobić, żeby one tu nie wystawały. Tak jakby było trzeba tam puścić to pod płytą główną i tam na wyjście na plecy. Czyli co, trzeba było jeszcze raz odkręcić, przerzucić kable i bawić się dalej. No i zobaczymy, jak to. No to mnie zastanawia, w co ja mam to wciepnąć. Taki kabel to mnie tu nie jest potrzebny w ogóle. SATA. Do czego? Nie mam bladego pojęcia. Dobra, lecimy dalej z koksem. No dobra, na razie to tak na krótko podłączone, zasilacz jeszcze nie przykręcony. Tutaj chodzi, świeci. Tak to będzie wyglądało w przyszłości. Kable, kontrolki. To jest najtrudniejsze jak dla mnie zadanie. Podłączyć te kontrolki. Power switch, reset switch, LEDy i tak dalej. Co więcej, mam tu takie coś jeszcze, bo tu się powinny kontrolki te wentylatorki powinny mrygać, nie? Ale nie wiem, do czego ja mam to podłączyć, o ten kabelek. Normalnie. Nie wiem. Popyram jeszcze trochę. Zobaczymy. Teraz tutaj właśnie nada przykręcić na 4 śrubeczki zasilaczyk. O, na te śrubeczki. Tylko nigdy nie miałem do tej płyty tutaj tej maskownicy. Niestety, bo tak ją zdobyłem bez niej. Także tego, nie? Wiadomo, co kaman będzie bez. Na razie, chyba że zdobędę. Gdzieś. No dobra, biorę się za przykręcanie zasilacza w tej chwili. Tutaj właśnie mamy drugą stronę. To jakiś kabelek. Nie wiem ja do czego. Niestety. No. Tu jakieś coś. Tych kabelków jest tu trochę. Szkoda, że nie dołączyli żadnych, jak to się mówi, instrukcji. Tylko trzeba combination samemu. To ci dopiero zagadka. To ci, panie, dopiero zagadka. To chyba podejrzewam, że do podłączenia jeszcze większej ilości wentylatorków. Tak by mi się zdawało.
Których nie posiadam. Jak tu będzie zmieścić te kabelki? Zobaczymy. Dobra, upychamy kabelki teraz. A to wszystko po ciemku robię, prawie. Świecę sobie lampeczką, nie? No i tak to wygląda. Kurde, trochę zachodu było. Jeszcze grafikę, kabel zasilający sześciopinowy. Podłączyć mi zostało. Teraz tak to wygląda z daleka. Można sobie tam klikając tutaj ten oto przycisk zmieniać kolory i tak dalej. Tak to wygląda ustrojstwo. No, nie wiem, mam dwa dyski 3,5 cala. Czy je tutaj podłączać, czy nie? Oto jest pytanie. Zasilacz 650 Cooler Master 32 GB pamięci RAM zapakowałem. Tutaj siedzi bodajże i piątka. I piątka ósmej generacji. Nie pamiętam. No ale płyta jest superancka. A tutaj są właśnie też jeszcze dwa dyski. Jeden i drugi. One mają po 256 GB każdy. Jest jeszcze możliwość tutaj, jak widzicie, prosto M2 wejście na kartę Wi-Fi. Tak to wygląda. No dobra, bawię się dalej. Do potem. No i dobra, to chyba już by było na tyle tej akcji. Tam kabelki poupychałem. Tak jak ludziska pisały, z tyłu nie bardzo się te kabelki mieszczą w tej tutaj obudowie. Niestety, ja pokażę. A co tam? O, nie wiem, czy widać. Chyba nie widać na filmie. Tu momentami tak jakby była wybulona nieco. No, albo ja nie umiem tutaj tych kabli załadować, albo nie wiem, o co chodzi. No ale jakoś tam tego, nie, się udało. No dobra, chyba za chwilę trzeba będzie to odpalić. Dobra, tak to już wygląda z zamontowaną grafiką. Jednak podpiąłem tutaj 500 na króciuteńkim kabelku, tak aby tylko starczyło. Zasilanko podpięte i cyk cyk. <clears throat> Grafika to MSI 2 GB, DDR5 i tak dalej. <coughs> Pod PCI Express 16 razy. No szkoda, że nie mam tamtej zaślepki, nie? Przydałaby się. No dobra. Szkiełko zakładamy. No i szkiełko leży. Przykręcimy sobie. Na razie folii zrywał nie będę, bo wydaje mi się, że jest mi szkoda tej folii zrywać. Także tego. Także tego. Wy widzicie, wy rozumiecie, jak to jest. Przyjdzie taka chwila, że tą folię się kiedyś zdejmie. Myślałem, że się tu nie zmieści to chłodzenie. Sięga z ile tam, ze 3 mm dosłownie do szkiełka. Do szkiełka, no. Dobra. No to co, jorniemy zaraz i zobaczymy, czy wstanie. Sprzęcior podłączony. HDMI zasilanie. Mysz po USB. Glas. Dobra. I co? Pierwsze jornięcie. Nie działa. Dlaczego? Bo na zero. O się dopiero. Działa. Czy da obraz? To jest twoja chwila prawdy. Coś mogłem zepsuć przy podłączaniu. I by był... O jest, ASRock się świeci. Jest, dobra. No i tutaj ledziki to się zmieniało tu normalnie, cyk. Przyciskiem. Takie. Czerwony. No takie fajne to. Rozmaite kombinacje alpejskie. Dużo jest tych kombinacji. No i wyłączone. No i tak to wygląda. Jeszcze nie sprawdzałem, czy USB działa. Także tego nie. Trzeba będzie to podłączyć jakoś i zerknąć.
Tu działa. Tu działa. To tu też musi działać. I USB 3.0 też działa. Dobra, dźwięku nie będę sprawdzał, podłączyłem, ale używał nie będę, bo mam słuchawki bezprzewodowe. Także tego. No. Już. Sprzęcior normalnie o. Wygląda jak akwarium. Tak zwane. Mało co widać, nie? Dobra, tyle by było. 2 godziny udręki i mamy gotowca. Nara.